Witam serdecznie na typowaniu gali CAVE MMA 3, która będzie się już w piątek w Grodzisku Mazowieckim. Bez tutaj jakiegoś przechwalania. Oczywiście wiadomo, że okoliczności tutaj wypadnięcia main eventu, wiadomo, jak to wyglądało, na pewno wiele osób na ten pojedynek czekało. Oczywiście mowa o walce Tomka Narkuna z Adamem Kowalskim. Niestety wykruszyła się ta walka. Szkoda, że Tomek Narkun nie wziął żadnego zastępstwa tutaj <clears throat> na walkę na tej karcie, bo jednak sporo ta karta mimo wszystko straciła, chociaż sama w sobie jest super. Tutaj mamy 10 pojedynków, z czego będzie do gry 8 aż u polskich bookmacherów. Naprawdę bardzo dobra gala. Ja sobie przejrzałem w sumie research zrobiłem. Dzisiaj mamy środę, ja research robiłem od niedzieli. Rzeczywiście kawał dobrego MMA przed nami. Transmisja w TVP Sport. Myślę, że warto tutaj rzucić okiem. Będzie w piątek gala, bodajże startuje o 19. Naprawdę dobre pojedynki. Main event sam w sobie też całkiem niezły. Ogólnie ta karta im wyżej, tym, no nie powiem, no wiadomo, nazwiskowo lepiej oczywiście, ale tutaj zapowiadają się naprawdę ciężkie grzmoty w niektórych pojedynkach. Bardzo dobry event przed nami, na którym również ja będę. No i co, zapraszam do oglądania typowania, bo myślę, że będzie się można sporo dowiedzieć tutaj ciekawych rzeczy o tej karcie walk i będzie można sobie wyciągnąć fajne wnioski, jeśli chodzi o ten event. No i co, standardowo zapraszam do oglądania. Tak jak wspomniałem na początku, 10 walk na karcie mamy, 8 do gry. No i co, zaczynamy to typowanie od pojedynków semi-pro. Krzysztof Klęcner kontra Bartosz Nowak, to jest catchweight do 190 funtów, z tego co widziałem, tam 87 bodajże kilo. Mamy pojedynek w semi-pro, dosyć interesujący. Krzysztof Klęcner jest trenerem bodajże kickboxingu w Uniku i będzie pewnie też spora armia tutaj ludzi z Unika na tej karcie, na tej gali, którzy będą oczywiście za swoim zawodnikiem. Ogólnie tutaj mamy MMA, tak jak mówię, w semi-pro, gdzie mamy sporo wykluczonych rzeczy, bodajże nie ma skrętówek, nie ma chyba też łokci. I powiem tak, jeśli chodzi o Krzyśka, Krzysztof Klęcner to jest, tak jak mówię, typowy stójkowicz, że on jest trenerem bodajże też boksu, kickboxing chyba, no K1, ogólnie sporty stójkowe. I mamy Bartosza Nowaka, który on ma całkiem dobre dokonania, tam lata temu był mistrzem Polski bodajże w amatorskiej MMA w 2017 roku, z tego co widziałem. Wiadomo, tutaj to Tapo nie odwzorowywuje tego, bo jednak Tapology nie jest powiedzmy wiarygodnym źródłem, jeśli chodzi o te amatorskie walki. Ale tutaj, tak jak mówię, patrząc na te reguły walki, czyli semi-pro, gdzie nie będzie skrętówek, gdzie walka najprawdopodobniej, znaczy tutaj wydaje mi się, że sporo będzie odbierane parterowcom i tutaj większe szanse bym dawał Stójkowiczowi w tym pojedynku, czyli Krzysztofowi Klęcnerowi. 1,70 w Superbecie, tutaj jeszcze zapomniałem wspomnieć, Superbet i Totalbet to są oficjalni bookmacherzy tego eventu. Klęcner 1,70 Superbet, 1,60 Totalbecie troszeczkę niżej. Jak się tak spojrzy racjonalnym okiem na to zestawienie, to wydaje się, że tutaj większe szanse daje ja Stójkowiczowi, takiemu typowemu, którym jest Krzysztof Klęcner, i wydaje mi się, że te kursy są całkiem przyjemne do gry, ale ja idąc tropem, powiedzmy, tego, jak często gram gdzieś tam amerykańskie, no wiadomo, też nie porównujmy, a w amerykańskim ma często na przykład na LFA czy w jakichś innych mniejszych organizacjach ci amatorzy są bardzo często faworytami i bardzo często się, może nie bardzo często, ale się wykładają. O tyle tutaj, no wydaje mi się, że wszystko przemawia za Krzysztofem i sam kurs 1,70 czy to 1,60 również jest bardzo interesujący do gry, do zastanowienia się i dla mnie faworytem jest Klęcner w tym pojedynku zdecydowanie. Dalej, kolejny pojedynek, druga walka, sobie zerknę, bo tutaj mam rozpiseczkę. Kacper Szalast kontra Tomasz Gawroński. Ogólnie Kacper Szalast miał się bić na tej karcie, z tego co ja wiem, tutaj z ziomeczkiem moim z Kielc, Piotrem Sinkiewiczem, który się bił na gali CAVE MMA 2. Miejsce tutaj, bo tam była kontuzja chyba jakaś nogi, z tego co pamiętam, ale nie jestem też pewny, nie będę wprowadzał w błąd, ale tak chyba z tego co mi się obiło uszy. Kacper Szalast 7-2 na amatorstwie, ale to jest zawodnik, który startował w Mistrzostwach Świata w 2021 roku w Gamma, to były zawody w Amsterdamie, tam w pierwszej walce odpadł, ale też trzeba spojrzeć na to, że on też bił się w kategorii półciężkiej, tutaj mamy kategorię średnią. Jego rywalem jest Tomasz Gawroński, który ostatnio debiutował w MMA 7 lat temu na gali Gladiator Arena, tam przegrał w drugiej rundzie z Bartoszem Batko. Oglądałem tą walkę. Niewiele sobie można wniosków wyciągnąć z tamtego pojedynku. Trochę chaosu takiego powiedzmy. No i też 7 lat robi ogromną różnicę tutaj zdecydowanie, jeśli chodzi o to, co mamy teraz. Kacper Szalast, zawodnik Alligatores warszawskiego. I tak, mamy kurs 1,45, tutaj tą walkę tylko wystawił Superbet, 1,45 na Kacpra. Wydaje się być... Znaczy na papierze to wydaje się być taka walka typowo pod niego. Dobry parterowiec, nieźle ogólnie, jak się ogląda te jego walki, no to taki ciekawy zawodnik, ciekawy prospekt, odnoszę wrażenie. Zresztą tutaj ta rozpiska Cave'u jest nabita takimi właśnie prospektami, którzy będą kiedyś zdecydowanie moim zdaniem mogli się pokazać w lepszych organizacjach. Sam fakt tego, że nie mówię, że Cave jest złą organizacją, no Cave jest młodą organizacją, która się dopiero buduje, ale myślę, że tutaj paru zawodników to takich widziałbym za niedługo, no w lepszych organizacjach, dużo. Takich jak KSW czy choćby Fen też.
I Kacper Szalasta tutaj się pokaże dobrze. Myślę, że za parę walk jak najbardziej też bym widział w takiej lepszej organizacji. Tak jak mówię, 1,45 na Kacpra. Niezły kurs, powiem szczerze. No tutaj tak jakby też mamy debiutanta, jednak Gawroński wchodzi w zastępstwo. Zobaczymy, jak się zaprezentuje. Też czekamy na wagę, bo waga jest w czwartek jutro. Ale dla mnie faworytem tutaj jest Kacper Szalast i na niego bym postawił w tym pojedynku, choć kurs nie jest jakoś strasznie zachęcający mnie do gry, ale myślę, że tutaj wszystko na papierze no głównie przemawia właśnie za Kacprem Szalastem i to na niego bym postawił w tym pojedynku. Kolejny pojedynek to mamy kategorię ciężką i to w sumie walka jedna taka z najbardziej oczekiwanych przeze mnie walk, czyli Przemysław Kowalczyk i Rafał Jaszczuk. To jest ciekawa walka, kategoria, tak jak mówię, ciężka. No Przemek Kowalczyk, mówi się w kuluarach o tym, że Przemysław Kowalczyk to jest jeden z najciekawszych prospektów kategorii ciężkiej w Polsce. On miał już swoją szansę tutaj na Babilonie, bił się w czerwcu w tym roku. Oczywiście nie miał tam rywala jakiegoś rewelacyjnego, też gościa, który nie zrobił limitu kategorii ciężkiej. Wtedy szybka robota w niecałe pół rundy rozbił Sierackiego ciosami wtedy w parterze Przemysław Kowalczyk. Przemysław Kowalczyk ma sporo aspiracji ogólnie. Ja myślę, że też jeden z takich gości, który wyląduje być może w KSW niedługo, z racji tego, że mamy spory gdzieś tam deficyt tych utalentowanych ciężkich w Polsce. Przemek Kowalczyk jest na pewno dużym, dużym prospektem. Rafał Jaszczuk ogólnie to zawodnik Mighty Bulls Gdynia, on też widziałem w Akademii Sportów Walki Wilanów przebywał parę miesięcy temu. Tylko że tutaj będziemy mieli moim zdaniem, jak tak sobie przeglądałem obu, wydaje mi się, że tutaj spora różnica gabarytów będzie, jeśli chodzi o wzrost i zasięg na korzyść Przemka Kowalczyka. No i sportowo Kowalczyk wydaje się być no, lepszym dużo zawodnikiem, dużo doświadczeń, też 18-2 ma na amatorstwie, tutaj ma 8-1 niby na tapo, ale to jest też tak jakby nieadekwatne, nie ma co się sugerować, jeśli chodzi o Tapology tymi amatorskimi występami. No i też kursy są takie, jakie są, 1,28 Superbet, 1,25 Totalbet, ale no absolutnie, jak nie lubię kategorii ciężkiej brać, to tutaj myślę, że jeśli Rafał Jaszczuk jakimś pojedynczym czymś nie trafi, to dla mnie no zdecydowanym faworytem jest Przemysław Kowalczyk i to na niego bym postawił. Ale czy postawię, to nie wiem, bo tak jak mówię, ja nie jestem fanem w kategorii ciężkiej, już kiedyś się wypowiadałem ogólnie, w kategorii ciężkiej tych niskich kursów, tam poniżej 1,30, powiedzmy 1,25, to nie są dla mnie jakieś interesujące kursy. No ale czasem są takie walki, gdzie rzeczywiście szkoda czasem nie pograć. Faworytem dla mnie 80-20 Przemysław Kowalczyk w tym pojedynku. I czwarta walka to jest, zaraz sobie tutaj, Bartosz Kowal kontra Michał Gniady, bardzo fajna waleczka też. Przyjrzałem się bardzo mocno Bartkowi Kowalowi. Bartek Kowal był w Stanach w ogóle, tam parterowo się przygotowywał. Nie wiem, czy to było głównie pod przygotowania, czy ogólnie to był taki wyjazd do Stanów, ale no ogólnie jak się zagłębimy w Bartosza Kowala występy, no tutaj on na strajfie się bił w lutym, kapitalne latające kolano, bardzo dobry zawodnik, kategoria średnia, tutaj też mamy Troszeczkę mismatch, powiedzmy, jeśli chodzi o gabaryty, tylko w tym kontekście, bo tak, Bartek Kowal, 1,93 m, tak jak mówiłem, z Łukaszem Nowakiem, on tam miał spore problemy, Łukasz Nowak właśnie z przejściem tych gabarytów Bartka Kowala. Nie sugerujmy się również tapo, bo z tego co ja słyszałem, 40 pojedynków amatorskich ma Bartek, 13 chyba na semi-pro stoczonych. Naprawdę kawał też ciekawego zawodnika, super gabarytek na kategorię średnią, bardzo interesujący gość, bardzo dużo potrafi, super parterowiec. W stójce też jest, no jest taki chłodno-logicznie myślący, jak się ogląda, ja oglądałem tą jego walkę, no jedną z Łukaszem Nowakiem na amatorstwie też, a tutaj ciężko się gdzieś tam sugerować jakoś tymi walkami amatorskimi. No to Bartosz Kowal naprawdę jest, wygląda na kawał dobrego prospekta, też młody chłopak, 24 lata, zawodnika z Krakowa. Michał Gniady też wygląda na interesującego zawodnika, tylko że tutaj wydaje mi się, że on będzie miał problem, ja mówię, z tymi gabarytami. Dla niego, według mnie, taką naturalną kategorią chyba byłaby półśrednia, 1,79 m, 14 cm wyższy będzie Bartosz Kowal. Michał Gniady też na amatorstwie walczył tutaj w Czerwonym Smoku, teraz nawet tam u Damiana Piwowarczyka, nie wiem czy widziałem go na Instagramie u Damiana, tam chyba pomagał w robieniu chyba wagi Damianowi. No i ten kurs 1,72, potem mamy 1,72 na Bartka Kowala, kurczę, wygląda bardzo interesująco, 1,72, 1,60 mamy w Totalbecie, bardzo ciekawa propozycja. Bartek Kowal wygląda naprawdę bardzo legitnie, powiem szczerze, że wyglądał tak jak mówię, w tym pojedynku na Strajfie. To może wyglądać bliźniaczo moim zdaniem, bo oni będą mieli podobne gabaryty, chyba tak mi się wydaje i będzie duży problem z przejściem dystansu, jeśli chodzi o Michała, a w parterze no to może to wyglądać bardzo różnie, tym bardziej, że tak jak mówię, Bartek Kowal to jest naprawdę ciekawy, ciekawy parterowiec i bardzo duże doświadczenie też w sportach chwytanych. Dla mnie faworytem Bartosz Kowal po tym kursie 1,72 Miodzio, naprawdę, naprawdę super kursik. <clears throat> Dalej lecimy tutaj Jonatan Kujawa i Filip Szostak, pojedynek dwóch stójkowiczów. Jonatan Kujawa bił się na Cave'ie, ja stawiałem na niego na tym Cave 2 w styczniu, to była walka z Ruslanem Bereżnewiczem, Ukraińcem chyba gdzieś tam z Łódzkiego chyba, z tego co pamiętam. Dobry występ Jonatana Kujawy. Ogólnie pokazał tylko stójkę, jednakże obalił też w trzeciej rundzie Ukraińca chyba z tego co pamiętam. Wyglądał dobrze Kujawa. No Kujawa zweryfikowany na tym powiedzmy już poważniejszym poziomie MMA z Józefem Sztumerem. O ile tam na początku znokdownował chyba Słowaka z tego co pamiętam, no później problemy się zaczęły, obalenie w drugiej, obalenie w trzeciej rundzie. Widać, że to jest zawodnik taki stricte stójkowy, karateka. Filip Szostak też stójkowicz, zawodnik Kotwica Team. Tutaj jego walki na Fight Clubie akurat nie widziałem, ale oglądałem walkę tą na Silesianie, to była chyba w semi-pro. No z tego co ja się dowiedziałem, to już ten chłopak ogarnia całkiem dobrze parter i tutaj bym szukał jego szans, aczkolwiek w stójce też jest dobrym zawodnikiem, bo on też walczył na tych Mistrzostwach Świata Gamma, tylko że to były jakieś takie dziwne zasady, bo ja oglądałem jego walkę z Hiszpanem tam jakimś i to była walka taka w kickboxingu, a to niby było w MMA, a to był taki stójkowe MMA, jeśli tak można nazwać, bo były tam liczenia z tego co pamiętam.
I tutaj mamy ciekawe kursy, mamy na Kujawa jest tutaj wyraźnie faworytem 1,47 Superbet i w Totalbecie mam 1,50, te kursy spadły, bo było niżej. Ja tutaj minimalnie daję na Jonathana Kujawa, ale bardzo minimalnie nie postawiłbym, a widzę value akurat w kursie tutaj na Filipa Szostaka. Jeśli ogarnia parter, jeśli ogarnia zapasy już na tyle dobrze z tego, co się mówi, bo on trenuje u Sebastiana Kotwicy, to jest w stanie tutaj sprawić niespodziankę, a Jonathan Kujawa też no, doświadczenie z KSW i on też z Darią Albers pracuje też tam mentalnie, był w Kilif, chyba wtedy z Łukaszem Koperą, jeszcze chyba Sebastian Przybysz, nie pamiętam, na pewno Łukasz Kopera tam wtedy był. Myślę, że też sporo tutaj wyniósł ze Stanów. Na pewno, może tak podsumowując, ten pojedynek jest bliższy niż wskazują na te kursy i dlatego ja widzę value w tym kursie ponad 2, tam 2,50 mamy Superbet 2,40 Filip Szostak. Bardzo ciekawa walka. I przechodzimy do trzech najwyżej usytuowanych na tej karcie walk, pojedynków. I zaczniemy od kategorii koguciej kobiet i od walki brazylijsko-polskiej Sara Frota kontra Marta Waliczek. Sara Frota 10-4, dwa pojedynki dla UFC. Oczywiście to było dawno, znaczy dawno, no 4 lata temu, myślę, że w takim swoim prime Sara Frota wtedy była, bo w tej chwili ma 36 lat i nie walczyła od 2 lat. Przede wszystkim porażka z Livią Jonatą Souzą przez splita, później porażka z Robertson przed czasem. No i wpadka na dopingu, 2 lata zawieszenia, zwolnienie z UFC od tamtej pory, od porażki z Robertson, 3 pojedynki, tylko jedno zwycięstwo, najpierw porażka z Torquato przez splita, później z Lucindo, obie chyba w UFC, Torquato chyba nie, w Inviccie ją kojarzę, że się biła, Lucindo no to oczywiście w UFC i w listopadzie 2021 roku zwycięstwo z anonimową Larisą Murą, ciosami w parterze, 2 lata niewidziana praktycznie Sara Frota. Jest to zagwozdka, myślę, wydaje, że tutaj będziemy mieli bardzo zażarty pojedynek, bo Marta Waliczek jest taką zawodniczką, wystarczy spojrzeć w jej rekord 6-6. Oczywiście ona ostatnio przegrywała sporo, bo od powiedzmy 2021 roku, no to tutaj tylko 2 zwycięstwa w 6 pojedynkach, z czego 4 porażki przez splita. Była bardzo wyraźną faworytką w starciu z Cordelią Holm na PFL Europe 1, chyba w Niemczech wtedy ta była gala, ale nie jestem pewny, no w PFL-u w każdym bądź razie. Porażka z Pudilową. Tak, pierwsza walka z Pudilową moim zdaniem tam był trochę wałek. Druga walka jednak dla Pudilowej, trzecia walka przegrana to była Iwana Petrowicz, która też w UFC w tej chwili jest, wszystko splitami, ale znowu ta walka z Jairą Nascimento, to była walka, gala w Egipcie, no tak sobie Marta Waliczek wyglądała i ja tam szczerze mówiąc tak oglądałem i byłem trochę zdziwiony, że jej przyznali zwycięstwo, jeszcze decyzją taką czystą. I co? Kursy odzwierciedlają to wszystko idealnie, tak naprawdę mamy tak, Frota 1,72 i 1,70 na Totalbecie. Walka trochę jak rzut monetą, ale dla mnie, wydaje mi się, że jednak Sara Frota to troszeczkę będzie chyba ciut za dużo dla Marty Waliczek. Mamy tutaj troszeczkę inną charakterystykę zawodniczek, bo Pudilowa, Iwana Petrowicz, no tutaj Frota jest sprawną dosyć stójkowiczką i wydaje mi się, że ma tutaj bardzo dużo argumentów po swojej stronie, żeby tą walkę na pełnym dystansie wygrać. Jest niższa, ale ma lepszy zasięg.
Ciekawy bardzo pojedynek na standardy polskiego MMA. Bardzo dobra walka kobiet, jedna z lepszych w tym roku zdecydowanie. Dla mnie faworytką, znaczy niby Sara Frota, tylko tak jak mówię, z Sarą Frotą jest ten problem, że ona 2 lata nie walczyła. No Marta Waliczek ma ciągłość tych startów jednak, chociaż nie walczy jakoś, nie no sporo, bo jednak w 2022 roku dwa pojedynki. Teraz Holm biła się w marcu. Bardzo bliska walka. Dla mnie minimalnie Sara Frota, ale tutaj sobie chyba zeskipuję tą walkę i nie postawiłbym na żadną z pań w tym pojedynku. Dalej mamy co-main event Albert Odzimkowski i Jill Carvalho i tutaj Albert Odzimkowski 12-7. Odzimkowski, no też ta passa jego seria pojedynków nie wygląda zbyt dobrze, bo w zeszłym roku z Tony Quinnem no contest, później zwycięstwo przez kontuzję, porażka przez poddanie z Fadipe. Trochę się łudziłem, że Albert wygra z Fadipe, ale ogólnie ta kariera jego w KSW wiemy, jak poszła. 1-4 i 1 no contest, no nie bardzo. Albert Odzimkowski powinien chyba się już niedługo skupić na czymś innym już, bo myślę, że na najwyższym poziomie on nie osiągnie sukcesu. No też sam jego rekord 12-7 mówi sam za siebie. Jednak Albert Odzimkowski jest bardzo dobrym zawodnikiem. Tutaj wątpić ku temu nie można, bo naprawdę ma dobre skalpy w swojej karierze i sporo dobrych pojedynków. Jeśli już przegrywał, to on naprawdę przegrywał z dobrymi zawodnikami. Tu patrzę od początku jego kariery. Lebu, Wierzbickas, Żelazowski, Michalski na KSW, gdzie praktycznie miał Michalskiego, ja pamiętam, stawiałem na Alberta w pojedynku z Michałem, miał na widelcu tam Michalskiego, no z Ekelinem Split bardzo bliska walka, też ciężko mi było tutaj jednoznacznego faworyta, no na pewno z Radcliffe'em tam morale mocno nie zagrały, no i szkoda tej walki z Fadipe, bo widziałem tam spore szanse Alberta. Algir Carvalho 8-2, 33 lata, seria 3 wygranych. Ten gość w 8 wygranych pokonał tylko jednego zawodnika z rekordem dodatnim. <laughs> Split z zawodnikiem w zeszłym roku 0-3 miał się bić z Rodolfo Bellato na LFA w kategorii chyba półciężkiej, a jak się ogląda, znaczy wystarczy jedną walkę jego obejrzeć tutaj, tę z Hugo Silvą przegraną. Ja nie daję mu szans żadnych. Tak szczerze mówiąc, <laughs> będę piekielnie zdziwiony, jeśli Albert to przegra. Znaczy też wiadomo, że to do Alberta też są plany jeszcze w innych organizacjach i ta walka musi być wygrana. 1.18 Superbet, 1.16 Totalbet. Ja nie lubię takich kursów grać, ale tutaj kompletnie nie widzę. Znaczy ja nie postawię na Alberta, broń Boże, no ale tutaj sportowo to Albert Odzimkowski jest dwie klasy lepszy. No i liczę, że jeszcze Albert zawalczy w KSW, wygra, jeszcze może jakieś podejście zrobi na takiego solidnego zawodnika pokroju Michała Michalskiego, czy właśnie Fadipe. Trzymam kciuki, żeby Albert tutaj wrócił w dobrym stylu, no ale walka typowo pod niego i ja nie widzę tego Brazylijczyka kompletnie. Brazylijczyk chyba z WFS Management, no Bić się lubi, widać, ale nie ma jakiegoś wielkiego skilla ten zawodnik. No ja na Alberta to jest zdecydowanie ciężko nie postawić. No i dobra, i walka wieczoru. Tomasz Jakubiec kontra Jason Nutley, kategoria średnia. I to jest też interesujący pojedynek, bo tak, bardzo przeceniany jest Tomasz Jakubiec. Jakubiec wraca po wygranej na MMA Attack 4 z Dawidem Ramirezem. Sporo miał problemów tam Tomek Jakubiec z Ramirezem, a Ramirez nie jest jakimś turbo dobrym zawodnikiem, co choćby, oczywiście też nie porównujmy Toma Breese'a do Jakubca, ale Breese tam szybciutką robotę zrobił, z tego co pamiętam. Tomasz Jakubiec w KSW dwie porażki, najpierw z Andrzejem Grzebykiem 2020 rok, 2 lata praktycznie przerwy, później porażka z Janikowskim. Sporo osób stawiało na Tomka w pojedynku z Janikowskim, ja osobiście nie stawiałem akurat. 33 lata Tomasz Jakubiec. To jest ciężka walka do typowania, bo tak, Radcliffe jest dobrym bitnikiem, tylko że on jest past prime, też jest po dwóch porażkach. Ostatnio się bił w MMA z Paczuskim w zeszłym roku, został znokautowany. On ogólnie sporo tych nokautów, bo jak się patrzy, to on przegrywa praktycznie wszystko przez nokaut. Na jego 10 porażek aż 7 to były nokauty. W KSW wszystko przegrywał przez nokauty. Janikowski, Materla go znokautował, gdzie sporo osób na Radcliffe'a stawiało w pojedynku z Michałem. Radosław Paczuski. To nie jest dobra walka dla Jakubca, moim zdaniem. I ja osobiście takie kursy, jakie mam, 1,40 tutaj ma Superbet, 1,32 ma Totalbet. Ja bym nie postawił w życiu na Tomka Jakubca po tym kursie. No jest Tomasz Jakubiec faworytem, jest młodszy, jest na pewno bardziej perspektywiczny, jest to jakiś tam, powiedzmy, w cudzysłowie, eliminator do walki wygranego w KSW, do powrotu wygranego w KSW. I dla mnie faworytem jest Tomek Jakubiec. Radcliffe rok się nie bił, tak jak mówię, 37 lat. Nie ma jakiejś chyba strasznie twardej szczęki. No Tomek Jakubiec czy wygra przez nokaut? 4 nokauty w 10 wygranych tutaj, w 11 wygranych. Raczej jak wygrywał takie, przez jakieś takie właśnie ground and pound chyba z tego co pamiętam. I też jego ostatnia wygrana przed czasem to był Tankwest, a w sumie z 6 wygranych 5 decyzji. Tylko że Tomek Jakubiec, tak jak mówiłem, z Ramirezem nie wygląda jakoś wybitnie i mam te obawy, dlatego po tym kursie nie postawię. Widzę value w Radcliffe'ie, czekam do wagi. Bardzo ciekawy pojedynek na polskie standardy po raz kolejny i też myślę, że wygrany idzie do organizacji KSW, jeszcze zawalczy, bo w tej kategorii jest się z kim bić. Dla mnie Jakubiec 60 do 40, ale to jest mocno moim zdaniem naciągane i trzymam kciuki za Tomka, bo lubię tego zawodnika i ja go bardziej widziałem w kategorii półśredniej. On tu z Grzebykiem jeszcze półśredniej się bił. Spójrzmy na Pajalogosa, choćby tego, który tutaj na oktagonie teraz wygrał w sobotę z Jungwirthem, więc tutaj ogólnie Tomasz Jakubiec to jest zawodnik, który ma spory potencjał, ma 33 lata, no zobaczymy, jak to będzie wyglądało na tle Radcliffe'a, który myślę, że pójdzie mocno i będzie chciał ustrzelić Jakubca, takie odnoszę wrażenie. Tak jak mówię, tak jak to procentowo podałem, zastanówcie się, jak sobie to zagrać. Ja po tym kursie jeden, jakby było coś więcej na Tomka, to około 1,50 to bym wziął, ale myślę, że po takiej linii Ja odpuszczam. Dziękuję serdecznie za oglądanie i zapraszam do kupowania tutaj biletów, jeśli jesteście z okolicy lub jeśli chcielibyście zobaczyć naprawdę dobre MMA, bo ta gala zapowiada się bardzo dobrze, no to bilety są jeszcze w sprzedaży, fajny event się nam się zapowiada. Co do dalszych moich planów na ten weekend, no mnie nie będzie w piątek, nie wiem jak z sobotą ogólnie, ale jest sporo fajnych, ciekawych rzeczy. Tutaj mamy Bellatora, mamy UFC. Myślę, że będę chciał, żeby to typowanie UFC się jeszcze pojawiło przed piątkiem. Zobaczymy, jak czas pokaże, ale ogólnie znowu mamy fajny, ciekawy weekend. Mamy jeszcze Babilon MMA również w piątek, więc będzie to oglądać, będzie to grać. Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia na następnych typowaniach. Siema.